Witam ponownie. Tak jak myślałam, poprzedni odcinek się Państwu bardzo spodobał, a to pewnie dlatego, że tematyka niebanalna. A każdy człowiek, zamiast ciężko pracować, woli szukać magicznego środka, który pozwoli mu podskoczyć wyżej dupy. Więc jeśli się podoba, to tak jak obiecałam, kontynuujemy temat manipulacji. Nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji oczywiście. Niektóre szczury chodzą po kanałach, czyli tam, gdzie jest ich miejsce, a inne wychodzą z kanałów i marzą o podboju świata. Więc dzisiaj o tych odważnych szczurach właśnie. Szczury często, ponieważ albo mają zaburzenia psychiczne, albo są nieudacznikami, wykorzystują manipulacje do osiągania swoich celów. I dzisiaj omówimy sobie kilka kolejnych sposobów, w jaki szczury próbują nas wodzić za nos. Gra w ping-ponga. Niezbyt groźna, subtelna manipulacja, która jednak może nas lekko zbić z tropu w niektórych sytuacjach. Nazwa wzięła się, jak się domyślacie, od gry w ping-ponga. Wiadomo, że gra polega na podawaniu piłeczki. I od osoby, którą ma piłeczkę w danej chwili, oczekuje się, żeby podała ją z powrotem. Tak samo sprawy mają się z tą manipulacją. Jak zwykle spieszę z przykładami. Powiedzmy, ktoś się z nami rozstał i zerwał z nami. I po kilku miesiącach milczenia, po rozstaniu, taki ktoś się odzywa i mówi: hej, co tam u ciebie? To jest właśnie taki ping. Taka wiadomość nie ma nic innego na celu, poza sprawdzeniem, czy za bardzo się nie oddaliliśmy. To jest właśnie rzucenie takiej piłeczki. Jeśli odpiszemy, mamy zagwarantowane, że osoba natychmiast zniknie. Ona już się wszystkiego dowiedziała po naszej reakcji. To nie jest próba powrotu tamtej osoby do relacji. O próbie powrotu napiszę osobny odcinek dla wszystkich, którzy marzą o tym, żeby do nich wrócił ich były, a teraz wracamy do szczurów kanałowych i ich technik. Gaslighting. To już jest hardcore nie z tej ziemi. Ogólnie technika polega w skrócie na robieniu z kogoś wariata i to dosłownie. Jeśli się słyszy z boku o tej technice, to ludzie mogą nie uwierzyć, że coś takiego jest w ogóle możliwe, ale jednak tak jest. Jest to forma psychicznej manipulacji, w której osoba lub grupa osób umyślnie tworzy w osądzie ofiary wątpliwości wobec własnej pamięci czy percepcji i często wywołując u niej dysonans poznawczy i inne stany, takie jak niskie poczucie własnej wartości. Nazwa wzięła się z filmu, w którym mężczyzna robi wariatkę ze swojej żony, robiąc różne rzeczy i wmawiając jej, że to ona, oraz poddając w wątpliwość pamięć i zdrowie psychiczne żony, doprowadzając ją na skraj szaleństwa. A teraz po polsku.
Osoba nas urabia przez dłuższy czas, bo oczywiście na początku coś takiego by nie przeszło. Zaczyna się od małych rzeczy. Mogą to być rzeczy namacalne, na przykład ktoś coś przestawi w domu i wmawia nam, że to nie on, lub uczucia, co jest już jazdą bez trzymanki brawurowym samochodem marki Cinquecento. Ktoś może nam wmawiać, że nam się coś wydaje, że przesadzamy, że jesteśmy nienormalni. I jeśli kogoś kochamy, to zaczynamy w to wierzyć. Tracimy kontakt ze sobą i z rzeczywistością. Myślimy w pewnym momencie, że faktycznie jesteśmy wariatem. Przestajemy ufać sobie i swoim osądom i powoli poddajemy się sugestiom drugiej strony. To jest bardzo niebezpieczna technika, która dobrze wykonana może nas zaprowadzić do szpitala psychiatrycznego. Jak się przed nią bronić? Trzeba bardzo uważać na to, kiedy ktoś zaczyna wmawiać nam, że nasze uczucia są nieadekwatne. Jeśli mówimy komuś, źle się z tym czuję, a ten ktoś zaczyna umniejszać nasze odczucia, mówić, że przesadzamy, że to nienormalne się tak czuć, że to nasz wymysł itp., bierzemy w dupę w troki i uciekamy. Pamiętajcie zawsze o jednym. Nasze uczucia to nasze uczucia. Koniec i kropka. Komuś się może nie podobać, że ja się boję burzy, może to być dla niego dziwne, niezrozumiałe i tak dalej. I nie znaczy to, że ta osoba ma prawo mnie wyrzucić na dwór podczas burzy, bo moje uczucia są dla niego przesadzone. Człowiek, który powinien nas interesować i jedyny człowiek, który powinien nas interesować, uszanuje nasze uczucia, nawet jeśli dla niego będą dziwne, wyolbrzymione czy cokolwiek innego. Człowiek podstępny zacznie nam wmawiać różne rzeczy. Dlatego, żeby nie doprowadzić do momentu, w którym zaczynamy podejrzewać u siebie schizofrenię, uczymy się szanować siebie i swoje uczucia jako najważniejszą rzecz na świecie i nie pozwalamy byle komu poddawać tego w wątpliwość. Tak jak mówię, najmniejszą próbę zdegradowania naszych uczuć od razu traktujemy jak czerwoną flagę wiejącą na wietrze przed naszymi oczyma i uciekamy. Nie trzeba też nikomu niczego tłumaczyć i starać się, żeby ktoś nas zrozumiał. On wszystko rozumie, tylko nie chce się tym zainteresować. Gaslighting zaczyna się niewinnie, a może skończyć się tym, że uwierzymy w każde słowo manipulanta. Podporządkowanie od dołu. Kolejna bardzo podstępna i trudna do uchwycenia manipulacja, na którą nabierają się przede wszystkim osoby bardzo empatyczne, wrażliwe i dobre oraz takie, które mają syndrom ratownika. Manipulacja ta polega na tym, że ktoś próbuje dostać się w nasze granice, schodząc niżej i przedstawiając się jako osoba poszkodowana, biedna, taka, która nas bardzo potrzebuje, dzięki czemu możemy poczuć się przez chwilę ważni, lepsi i bohaterscy. Przykładów takiej manipulacji jest bez liku, do wyboru, do koloru. Może to być mężczyzna żonaty, który jest nieszczęśliwy z żoną, która go nie rozumie i która zamienia jego życie w piekło. I to my jesteśmy jego jedyną nadzieją na szczęście. Może to być osoba uzależniona, która sama sobie nie może poradzić ze swoimi problemami i to my jesteśmy jej jedynym wybawieniem.
Może to być ktoś, kto jest słaby psychicznie i ciągle życie go bardzo ciężko doświadcza i to my jako ten bohater możemy go uratować. Taka osoba celowo podporządkowuje się od dołu, tworząc wrażenie biednej i pokrzywdzonej. My automatycznie czujemy się bardziej mocarni, ale to tylko pozory, ponieważ w momencie, kiedy już oddamy wszystkie swoje zasoby komuś, kto jak nam się wydawało nie daje rady bez nas żyć i przeżyć, ta osoba odwróci się na pięcie i odejdzie podgwizdując radośnie, zabierając nam wszystkie nasze zasoby. I wtedy się bardzo zdziwimy faktem, że to jednak my potrzebujemy tej osoby bardziej niż ona nas. Wszystkie osoby, które lubią pomagać innym i być bohaterami, powinny być tutaj bardzo uważne na ten rodzaj manipulacji. Zrozumieć tutaj należy kilka spraw. 1. Nigdy w życiu nie wchodzimy w relacje z osobami, które mają więcej problemów niż my sami. Nie szukamy sobie kogoś, kto sobie nie radzi i nie bawimy się w ratownika. Jeśli w trakcie związku pojawiają się problemy, to oczywiście robimy wszystko, co możemy, żeby partnerowi pomóc, ale nigdy świadomie nie szukamy ofiary. Więc wszystkich żonatych, alkoholików, narkomanów, hazardzistów i innych typków odsyłamy z kwitkiem. Nie trzeba myśleć, że jesteśmy takie silne i mocarne, żeby wyciągnąć dorosłego chłopa z problemów. Nie jesteśmy. Od tego są specjaliści, którym dobrze się płaci za pomoc i którzy mają doświadczenie i wiedzę potrzebną do tego typu celów. My pamiętamy o skromności i nie porywamy się z motyką na słońce. 2. Widząc kogoś, kto jest taki biedny i pokrzywdzony, zwalniamy tempo, zastanawiamy się, czy faktycznie ta osoba taka jest i jakim cudem ona przeżyła tyle lat bez nas i bez naszej pomocy. I numer 3. Jeśli chcemy ratować świat, to rozglądamy się dookoła i patrzymy, ile jest domów dziecka w mojej okolicy, ile jest starszych samotnych ludzi w moim sąsiedztwie, ile bezpańskich psów się pałęta po osiedlu i ilu bezdomnych śpi pod mostem głodnych. I tam możemy bawić się w bohatera i ratownika, bezinteresownie. Ostatnia metoda manipulacji to haczyk. Opowiem o niej w osobnym odcinku, bo to bardzo ciekawe i może być również użyteczne w dobrej sprawie. Haczyk polega na tym, że robiąc konkretne działania, powodujemy, że ktoś myśli o nas bez przerwy. Mózg działa w konkretny sposób i jeśli się wie, jak i co działa, można wywołać tym pożądany efekt. Niektórzy ludzie całkowicie nieświadomie tak postępują, bo sami są w sobie chodzącymi haczykami. Ale metoda ogólnie polega na zerwaniu szablonu. Na zrobieniu czegoś, do czego osoba, na której jest to stosowane, będzie cały czas wracać myślami. Na przykład jesteśmy na siłowni i podchodzi do nas mężczyzna, patrzy nam głęboko w oczy i bardzo pewnym siebie tonem mówi: jesteś najpiękniejszą dziewczyną na świecie. I nie czekając na naszą odpowiedź, odwraca się i odchodzi.
Takie zachowanie spowoduje na pewno nasze zaskoczenie, zdziwienie i to, że będziemy o tym myśleć przez długi czas. Zerwanie szablonu nie musi być jednak pozytywne. Możemy kogoś wkurzyć i to spowoduje, że ta osoba będzie o nas bardzo dużo myśleć i nasza postać w jej polu się zwiększy. Wbrew pozorom takie negatywne haczyki mogą nawet zadziałać mocniej niż pozytywne, jeśli zostaną umiejętnie wykonane. Jak się nie dać zawiesić na takim haku? Kiedy zauważamy, że jakaś osoba zbyt dużo myśli nam zabiera, kierujemy całą uwagę na inne sprawy. Dlatego też bardzo ważne jest po rozstaniu nie wchodzić na media społecznościowe naszego ex, ponieważ tam się znajdują same takie haczyki i wpadniemy jak śliwka w kompot. Każdy szczegół będzie nam przynosił tylko więcej pytań i będziemy się wplątywać w tą sieć coraz bardziej. Na tym zakończymy tę dywagację na tematy mroczne i zapraszam do subskrypcji, żeby być na bieżąco, a i będą specjalne materiały tylko dla subskrybentów. Czary mary, twoja stara to twój stary. Pozdrawiam gorąco i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!